Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest szesnasty odcinek naszej wspólnej przygody z grą LEGO Builder's Journey, którą przechodzę na PlayStation pięć. I po ostatniej wpadce z odcinkiem piętnastym, w którym to musiałem nagrywać narrację osobno, teraz gadam i jednocześnie gram, więc wszystko wróciło do normy i nie macie się czym przejmować. Poza jedną rzeczą, bo jak pamiętacie, ostatnio przejęliśmy kontrolę nad ojcem i widząc skomplikowanie tej zagadki, sobie odpuściłem. Słuchajcie, dwadzieścia minut nagrywałem odcinek i próbowałem robić różne rzeczy związane tutaj z tą zagadką. Kombinowałem, wrzucałem tutaj do tej dziury różne części, myślałem, że tylko żółte klocki trzeba tu wrzucać i w ogóle, no po prostu to było jakieś koszmarne. Natomiast postanowiłem, że zrobię cięcie i jak wykminię, co tu trzeba robić, to, to dam wam znać i w końcu wykminiłem. Otóż, mianowicie, przeskakujemy sobie tutaj i nie, nie w tę stronę, nie w tę stronę, przesuwamy ojca dokładnie tu i w tym momencie go spychamy do jamy. I dokładnie to chciałem zrobić. Znaczy męczyłem się z tym dwadzieścia minut, nie, nie koloryzuję teraz. Na nagraniu się męczyłem z tym dwadzieścia minut. I wylądowaliśmy chyba w tym samym miejscu, w tym samym miejscu, w którym był młody przed chwilą. Więc mądrze, mądrze, przyznaję. I teraz to już naprawdę nie wiem, co robić. A, dobra, już jednak wiem, co robić. No to patrzcie. I zeskakujemy sobie tutaj. Sympatycznie. No, zeskoczysz? Dziękuję. Okej, ma to, ma to nawet sens. Nie wiem, gdzie ojciec idzie teraz. A, i teraz zmieniamy się w młodego z powrotem. I trzeba zbudować przejście robocikowi, które już doskonale znamy. Znaczy, mam wrażenie. Wow. Tego to się nie spodziewałem. Robi się to coraz bardziej skomplikowane.
Chociaż czy ja wiem? Ma to trochę sensu. No, dokładnie. Zrobiłem ścieżkę, świetnie. No to już kol- kolejny taki poziomik sobie machniemy. Aj, źle zrobiłem. Obróćmy to. Będzie dobrze, damy radę. Ja w to wierzę. Tak, musimy po prostu zbudować przejście. Wszyscy będą zadowoleni. Mam rację? No tak, wiadomo. O, jest super. Jest świetnie. Teraz musimy jakoś dobrnąć do... do góry tutaj. Ale dobrniemy. Przecież to jest proste. Tak, możesz już przejść? Dziękuję, super. Nie miałem tak do końca zaufania. No to jeszcze jeden taki poziom szybki, bo to były dosyć proste rzeczy. Chociaż może się okazać, że nie. Z tym ojcem to po prostu tak długo kminiłem, co trzeba robić, że się załamać idzie. Tutaj prosto. Tu też całkiem, całkiem. No jakoś to idzie. Zaraz dobrnę do kolejnego poziomiku. Tak. Tutaj z tych dużych części wychodzą te mostki, to jest spoko. Przechodzisz? Świetnie. Świetnie, dziękuję. To jeszcze jeden, jak no już nam tak dobrze idzie, to jeszcze raz. Okej, mamy jedną część drogi. Teraz kolejna. Cudownie, wspaniale, wspaniale. I w tę stronę. Przechodzisz? Tak jest! Ludzie, jak nam dobrze idzie. Jestem pod wrażeniem. O, pojawił się duży. Super. To będzie trochę bardziej skomplikowane, ale będzie. W sensie, ale damy radę. Tylko o to mi chodziło.
Tak, udało się. Świetnie. Chyba mam dobrnąć do tych zielonych wysepek, nie? Tutaj. Super muza. Słyszycie to? Mam nadzieję, że słyszycie, bo jest super. Okej, genialnie. No i przechodzimy. Świetnie. O ludzie, i jest ojciec. I zaraz się zjednoczymy z ojcem. Wołaj go. No nie, popłynął bez nas, naprawdę. Co za smutny akcent na koniec. O, super. Chociaż nie do końca chciałem tak to rozegrać, ale okej. Przechodzimy na drugą stronę. Teraz będzie git. O, kurczę. Trochę się trzeba nagłówkować tutaj. Przechodź. Nie spocznę, dopóki nie zjednoczymy się z ojcem. Ale dobra, przejmujemy kontrolę znowu nad ojcem. Więc to jest dobry moment, żeby ten odcinek zakończyć, bo on mi i tak napsuł już trochę krwi. Wam nie, bo z waszej perspektywy minęło jakieś... Nie wiem ile minut, tak szczerze powiedziawszy, bo zegar mam zniszczony. To by było na tyle w tym odcinku. Przejmiemy znowu kontrolę nad ojcem i jego łamigłówkami w odcinku siedemnastym naszej wspólnej przeprawy przez grę LEGO Builder's Journey. Jeśli ten odcinek się wam podobał, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ja widzę się z wami w odcinku siedemnastym. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.